Grzmot Studio.
Do grona lubianych przez Was produkcji Grzmot Studio Audio Video dołącza dziś nowy format Zatrzymane w kadrze. Żywię przekonanie, że także i ten polubicie. Ja nazywam się Antonina Czubak. Zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka. Pewnie ciekawi Was, co będzie można obejrzeć w tym programie. Czas ucieka tak szybko, że czasem trudno uchwycić w życiu to, co ważne, piękne i ciekawe. Chcemy pokazać Wam, że warto to jednak czynić. Będziemy współczesne obrazy zestawiać z tym, co przetrwało na zdjęciach z dawnych czasów. Te pamiątki z przeszłości mamy od pana Andrzeja Kornackiego. Pierwsza migawka dotyczy Brochowa, a konkretnie tutejszej świątyni noszącej tytuł bazyliki. Ciekawy to obiekt, którego początki sięgają średniowiecza. Wielu patrząc na niego dostrzega w nim cechy obronne, bo istotnie jest to kościół obronny, jeden z bardzo niewielu w Polsce. Zobaczcie, jak wyglądał dawniej, zwłaszcza jakich zniszczeń dokonała w nim pierwsza wojna światowa. W kadrze zatrzymano zachód słońca przy kościele w Kamionie. Warto zauważyć, że obecna świątynia jest trzecią w kolejności w historii tej miejscowości. Pierwsza była drewniana i stała bliżej brzegu Wisły. Jednak wylewy królowej polskich rzek świątynię zniszczyły i dlatego nową, także drewnianą, postawiono w nowym miejscu. Ale i ta wraz z upływem czasu niszczała i trzeba było postawić nowy, tym razem murowany budynek. Jednak władze komunistyczne nie wyrażały na to zgody. Parafianie wraz ze swym proboszczem, nie bacząc na surowe kary, nowy budynek postawili w jedną noc. Jeszcze wam o tym opowiemy.
Obok kościoła warto zobaczyć dwa zabytkowe obiekty, czyli drewnianą dzwonnicę i słynną kapliczkę z kamieniem świętego Jacka. Fotograficzna wyprawa dociera do gminy Iłów, a dokładnie do Giżyc. Tu przy drodze jest osobliwa kapliczka. Powstała w dziewiętnastym wieku, wzniesiona przez rodzinę, która traciła wszystkie nowonarodzone dzieci. Według historii przekazywanych z pokolenia na pokolenie, matka dzieci miała sen, aby w okolicy domu wystawić kapliczkę świętej Tekli. Kolejne dziecko, które przyszło na świat, przeżyło. Kapliczka z figurą świętej Tekli przetrwała do drugiej wojny światowej. Zniszczona została przez hitlerowców, którzy oddali do niej kilka strzałów. Po wojnie w kapliczce umieszczono figurę Matki Bożej. Niedawno ją wyremontowano. W Giżycach również zachwyca pobudowany w stylu gotyckim mały kościół. Jest doskonałym przykładem na prawdziwość powiedzenia, że proste jest najlepsze. Archiwalne zdjęcie pochodzi z lat dwudziestych minionego stulecia. A wiecie, że Brzozów swą nazwę zawdzięcza, zawdzięcza rosnącym tam dawniej w pokaźnej ilości brzozom? Niegdyś był tu dwór, jednak się nie zachował. Doskonale za to prezentuje się neoklasycystyczny kościół wzniesiony z fundacji Józefa Kalasantego Ciechomskiego. To jest pierwszy program w cyk- z cyklu Zatrzymane w kadrze. Teraz przenosimy się do Iłowa. Iłów niegdyś był miastem zamieszkiwanym przez ludność wielu wyznań żyjących obok siebie w zgodzie. Była więc tu żydowska synagoga, ewangelicki kościół i oczywiście katolicka świątynia. I tylko ona została do dziś. A tak przy okazji o ewangelickiej świątyni rozpisała się dziewiętnastowieczna prasa wydana na ziemiach polskich. Tu zdjęcia owego budynku.
To by było w zasadzie na tyle w pierwszym programie z cyklu Zatrzymane w kadrze. W zasadzie, bo pozostaje mi jeszcze zaprosić do jego współtworzenia. Mam przeczucie, że i wy lubicie przyglądać się zmieniającemu się światu i dokumentować te zmiany. Do zobaczenia!
Grzmot T V.